Ale gorąco. Oja.
Ciężej się mówi, ciężej zebrać myśli i myślisz tylko o tym, żeby zacząć normalnie oddychać.
Niestety jedną sytuację taką miałem, zakończona no niestety niepowodzeniem.
Ciężko jest myśli zebrać. Siemaneczko, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Strong Ekipa. Jak wiecie, Strong Ekipa to nie tylko rozrywka, ale też edukacja poniekąd.
Edukacja, słuchajcie, siema, siema, słuchajcie, dzisiaj mamy jeden, no nie wiem, pierwszy taki gorący dzień w roku. Może będzie gorętszy, na razie dzisiaj jest najbardziej.
Na razie jest największy wynik padł dzisiaj jest.
Jest godzina 11:30, temperatura sięga już 36, 37 kresek.
W cieniu.
No tak, no nie podajemy w słońcu, no w słońcu to będzie dużo więcej.
No, dokładnie, w rozgrzanym samochodzie może być nawet około 50 stopni.
Dzisiaj mamy taki odcinek edukacyjny. Kto z nas dłużej wytrzyma w samochodzie zamkniętym w środku? Słuchajcie, zdarzają się sytuacje, że bezmyślni ludzie, to trzeba powtórzyć jeszcze raz, bezmyślni ludzie zostawiają w samochodzie zwierzęta i co gorsze dzieci, które śpią, bo nie chcą ich obudzić i idą sobie fajnie na zakupy i w takim samochodzie takie dziecko czy jakieś stworzonko się po prostu piecze, gotuje, kona.
Bezmyślnie. Dzieciaki często też. Słuchajcie, sprawdzimy, jak nasz organizm będzie na to reagował. Jesteśmy pod zabezpieczeniem medycznym, także nie bójcie się tutaj o nasze zdrowie. Do tego jesteśmy w pełni przygotowani. No i co, miejmy nadzieję, że ten eksperyment komuś może w przyszłości pomoże albo uratuje jakieś istnienie.
Tak. Chcemy jeszcze powiedzieć, że nie jest to challenge, kto wytrzyma de facto dłużej, tylko siedzieć w środku i wytrzymać dotąd, aż się da. Nie po to, żeby zagrażać swojemu życiu, czy bezpieczeństwu, czy zdrowiu, tylko po prostu mówić, opowiadać, co się dzieje z twoim ciałem w tym czasie.
Tak. Także mamy ratownika medycznego. Powiedz mi, co grozi w takim samochodzie? Co się dzieje z organizmem? Co się dzieje z ciałem?
Słuchajcie, no w bardzo krótkim czasie na pewno w takim aucie jest możliwość, że temperatura osiągnie temperaturę nawet przekraczającą 70 stopni.
70.
70 dokładnie. Że dzieci i zwierzęta nie są w stanie oddawać tak ciepła jak my dorośli, dorosłe osoby. Pozostawienie na długi czas czy dzieci, czy zwierząt właśnie grozi udarem cieplnym, w skrajnych przypadkach nawet i śmiercią.
Ale powiem tak z doświadczenia, coraz więcej z takich przypadków, czy jednak gdzieś ta tendencja spada. No bo pamiętam, że kiedyś było tak, że te kampanie mocne były, żeby wybijać te szyby, wyciągać zwierzęta.
Tak, kampania jest dosyć mocna, aczkolwiek no niestety tych przypadków jest no, coraz więcej.
Ty poza tym, że jesteś ratownikiem, jesteś jeszcze strażakiem w Państwowej Straży Pożarnej.
Tak.
Zdarzało wam się jako strażakom jechać do takich akcji, sytuacji, czy miałeś okazję kiedyś tłuc szybę?
Mi osobiście na szczęście się nie zdarzyło coś takiego, aczkolwiek z opowieści moich kolegów z komendy, no zdarzało im się jechać do takich wezwań.
W radio nawet wczoraj były komunikaty z pierwszą falą takich upałów, żeby właśnie pamiętać o zwierzętach, o dzieciach pozostawionych w aucie, no bo zdarzały się przypadki, że wiesz, rodzic czy tam opiekun poszedł sobie do sklepu, nie rusza dziecka, bo dziecko fajnie śpi i tak dalej, a w samochodzie tworzył się piekarnik.
Za chwilkę zobaczycie, jak się męczą dorośli mężczyźni w takim pojeździe, co dopiero dzieci, co dopiero.
Tym bardziej, że wiesz, my świadomie jeszcze potrafimy otworzyć okno czy wysiąść z auta. Dziecko już nie, tym bardziej jak jest jeszcze przypięte w foteliku w pas. Dobra, no to co? Wsiadamy.
Temperatura już powyżej skali, tak jak widzicie.
Zaraz może być wyjście z samochodu.
Ale gorąco. Ojej.
Jaka jest pierwsza reakcja organizmu na takie ciepło, na takie uderzenie gorąca?
Pierwsza reakcja organizmu to będzie podwyższone ciśnienie na pewno, no i wiadomo poty.
A taką niebezpieczną barierą, że możemy zobaczyć, co się już dzieje ze zdrowiem, tak no, na gołe oko, co to może być? Jakie to mogą być objawy?
Na pewno będą to zawroty głowy i nudności.
Czy od razu jak zawroty głowy, nudności, spieprzamy z samochodu.
Tak, tak.
Rozumiem. To on tam siedzi ze 30 sekund i zobacz, co się z nim dzieje. Już jest na twarzy pot.
Do minimum trzeba ograniczyć ruchy, chyba oddychanie, ruchy. Jakie ruchy tu można wykonywać?
Słuchajcie, robimy to dla waszej świadomości. Pamiętajcie, żeby nie zostawiać dzieciaków, osób starszych, po prostu nikogo w takie upały, no bo to grozi śmiercią.
Już pot zapierdziela po skroniach. Ciężko sobie wyobrazić, jaka temperatura jest w środku, ale słuchajcie, ludzie z moich czasów, w moim wieku pamiętają, że kiedyś nad morze jeździło się bez klimatyzacji. Kiedyś nie było samochodów z klimatyzacją i na przykład w takim samochodzie trzeba było jechać nad morze. I tata uchylił tylko tyle szyby, żeby tam miał gdzie papirocha strząsnąć. No i pruliśmy polonezem. Zobaczcie, jest tak gorąco, że nie działa sprzęt w środku. Kamera jest tu hot.
Słuchajcie, elektronika już zawodzi. Teraz kolejnym elementem może zawieść tylko ludzkie ciało, oby nie. Ale powiedz mi, jeżeli jest taka sytuacja, że widzimy na przykład dziecko w samochodzie, zwierzę, śmiało tą szybę można wybić, nie trzeba się martwić o żadne konsekwencje prawne.
Śmiało można wybijać szyby, oczywiście nie ma się o co martwić, tylko wiadomo, trzeba wezwać wtedy na miejsce służby, tak?
Najpierw wybijamy, potem dzwonimy na odpowiednie służby, służby przyjeżdżają i z tego tytułu nie będzie żadnych konsekwencji prawnych.
Tak jest. Nie, nie będzie, jak najbardziej.
To też ważne, bo wiesz, wielu ludzi się boi po prostu zareagować. No.
W takich sytuacjach no, nie czekamy, nie patrzymy, tylko reagujemy od razu.
Pot to mi się leje po nogach. Łydki to mam mokre. Normalnie jak w saunie. Tutaj to cieknie ze mnie.
Szyby mnie wybijaj od wewnątrz, bo to punkty mi potrzebne jest.
Nie, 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 ale powiem Ci, że jest tragedia.
Ile wytrzymasz jeszcze, myślisz?
Jest sauna przy tym, to jest cienka. Powiem Ci dla pocieszenia, że w takich warunkach kiedyś jechało się samochodem. Otwierało się tyle szyby na wstrząśnięcie peta. No i co? No i się jechało, no bo nie było klimatyzacji.
No ale wiesz, co innego jechać i co innego stać w takim rozgrzanym samochodzie, nie? Bo jednak ten podmuch wiatru jakiś ci dociera. A jak stoisz, to ta blacha jest nagrzana, oddaje to jeszcze.
Zobacz, cały mokry, ze mnie cieknie.
No ale jeszcze masz na przykład tak, że ci się trudniej zbiera myśli albo myśli w ogóle?
Powiem Ci tak, normalnie, myślisz jeszcze normalnie, no nie? Wszystko jest, to znaczy my jeszcze normalnie, no myślisz normalnie, tak? Ja nie wiem, co się dzieje z ciałem ludzkim, ale już jest coraz, coraz bardziej jest, wiesz, cieknie. Nic nie robisz, siedzisz, a się męczy.
Czujesz się osłabiony taki?
Tak.
Osłabiony się czujesz. No i zobaczcie, dorosły chłopcy, dopiero dziecko ma powiedzieć, które jeszcze zazwyczaj jest przypięte pasami. Tak jak powiedzieliście, jeszcze zazwyczaj jest opatulone jakimiś tam ubrankami.
Jakby cię ktoś kołdrą nakrył i nie masz tego dopływu powietrza.
Trochę tak jak przy zbijaniu wagi u zawodników sportu walki, nie?
Jest dramat. Skoro urządzenie przestało działać, bo jest zbyt gorąco, To musi być dramat.
Jest możliwość takiego, żeby z tego upału, z tego gorąca, z tego zmęczenia usnąć?
Jest możliwość.
No właśnie tego też się nad tym zastanawiałem, czy może być tak, że po prostu odjeżdżasz i już się nie budzisz, nie?
Może tak być, tak. Tak jak mówisz.
Ciężko się patrzy, bo już ten pot słony spływa do oczu.
No ale właśnie takie małe oczy się zrobiły. Skóra już czerwona.
Oczy czerwone nawet są, zobacz. Ale zobacz tu co jest. Jestem cały mokry. Ciężko cokolwiek mówić, powiem wam szczerze, bo jest... Mówienie zaczyna sprawiać wysiłek. I im więcej mówisz, więcej emocji, to słyszycie, zaczynam ciężej oddychać.
Już nawet widać, że ciężej jest mu oddech zebrać, nie?
Mówienie zaczyna sprawiać wysiłek. Naprawdę powiem wam, że jest ciężko. Nie myślałem, że to będzie aż tak. I zobaczcie, ja jestem rozebrany. Jestem w krótkich spodenkach, koszulka na ramionczka. Dziecko jest opatulone jeszcze w foteliku. Ten fotelik grzeje. Pasami jest trzymane. Do tego zwierzę, no co ma zwierzę? Sierść. Czyli jest jeszcze goręcej. No nie jestem w stanie sobie wyobrazić, co małe dzieci, czy nie wiem, dorośli, którzy zasnęli w takim aucie, czy zwierzęta czują.
Także zobaczcie, mamy już 40 stopni. To, co rozmawialiśmy o tym, że możesz usnąć, to faktycznie widać po nim, że oczy mu się zamykają i tak jakby odpływał, nie?
Mhm. Uwagę należy też zwrócić na fakt, że samochód, mimo że nie jest hermetycznie zamknięty, to na pewno wymiana powietrza jest dużo gorsza jak tutaj na świeżym powietrzu, tak?
Mhm.
I na przykład, tak jak już kolega Krzysiek siedzi, mówił, że oddycha mu się ciężej, bo po prostu tego tlenu już jest mniej w samochodzie.
To teraz ja będę miał w sumie to jeszcze gorzej teraz, no bo on gdzieś ten tlen przerobił.
No tak.
Jakąś tą roślinę do fotosyntezy trzeba wsadzić, będzie trochę łatwiej oddychać. Pot, można powiedzieć, mi się po całym samochodzie leje. No.
Okulary, które zdjąłem z nosa, powiem wam, trochę podtrzymałem w ręku, bo pot mi w oczy szczypie. Założyłem z powrotem. Okulary są tak gorące, że aż parzą. Parzą w oczy. Spodenki to nadają się wykąpał w jeziorze. Dobra, wychodzę. Wychodzę. Nie wiem, ile czasu siedziałem.
Pływ.
15-20 minut. Zobacz, co jest.
Ile byś był tak w stanie jeszcze posiedzieć, żebyś naprawdę, no wiadomo, że no wyszedłeś, ale jakbyś tak do samego końca miał siedzieć, myślisz, że ile byś wytrzymał?
Nie, już powiem Ci, ciężko się robiło. Zobacz, to już strój to już jest mokry, tak jakbym się wykąpał.
Ale czułeś, że odpływasz normalnie?
Znaczy może nie to, że czułem, że odpływam, ale czułem, że z każdym wypowiedzianym słowem robi się coraz ciężej i ciężej i ciężej. Tej wody z organizmu odpływa, zresztą widzisz po moich nogach, nie? Tej wody z organizmu odpływa, z rąk odpływa.
Masakra. Koszulka jest jakbyś się wykąpał.
Koszulka jest mokra, spodenki są mokre. Słuchajcie, ja po raz kolejny powtarzałem to w środku, powtórzę, współczuję tylko zwierzętom i ludziom, którzy w takich warunkach konają i tak dalej. No to jest coś masakrycznego. Moje odczucia, Gotujesz się.
Śmierć makabryczna, nie?
Gotujesz się. To nie jest sauna. Temperatura jest tak gorąca, tu jest ponad 50, tu nie jest 50, to tam w środku jest ponad 50, że <laughs> dogrywamy film iPhone'em, bo kamery przestały działać.
Kamera się...
W środku jest tak gorąco, że to po prostu nie działa.
No i mówię, nie chcę tego 40 raz powtarzać, ale będę musiał, bo po to ten odcinek robimy.
Zobacz.
Zobaczcie, co czują dzieci w tym momencie. Co czuje dziecko przypięte do fotelika, które siedzi w tym samochodzie. Naprawdę śmierć jest makabryczna.
Tutaj mamy 30 ile? 5-6 stopni, tak?
40 stopni już pokazuje.
I tu jest chłodno. To jak się wychodzi teraz? Zobacz, teraz nawet tak jak pomyślałem, że jest chłodno, to nawet tak ala gęsia skórka wyskoczyła. <laughs> Ale tu jest przyjemnie. Jak ja na przykład wyszedłem dzisiaj na dwór, to ja pierdolę, jaki ukrop, nie?
Jak gorąco.
Jak wysiadłem stamtąd, to tu jest przyjemnie.
Słuchajcie, upały szaleją, a KFD z odpowiedzią.
Właśnie w takie upały, aby zachować odpowiednią gospodarkę elektrolitową waszego organizmu, korzystajcie z elektrolitów KFD. A na hasło Strong Ekipa macie rabat na suple tej firmy. Jest godzina 12, pierwsza butla wody opróżniona. W takie upały, słuchajcie, nie żałujcie tej wody. Minimum 3 litry dziennie, czyli dawajcie w palik, nawet 5, dużo sikać, ten organizm filtrować, czyścić, nie?
Zmierzymy teraz saturację i puls Krzyśkowi po wyjściu.
Ale trzęsiesz się cały.
No bo jeszcze to nie jest tak, wiesz, tak do końca to wszystko, wiesz.
Saturacja 95 i puls 105. Pod najniższą granicę, nie? Bo saturacja powinna być między 94 a 95.
Czyli już mój organizm zaczął spowalniać, spowalniać, spowalniać.
Tak. <clears throat> Tak. Bo zaczął odczuwać braki w tlenie w samochodzie.
I zobacz, no bo tylko tam, nie wiem, 15 raptem minut, tak?
No 15, no coś koło 15, 15 z kawałkiem, może było 15 z kawałkiem, no ale zobacz, to już 15 minut i już organizm mówi stop.
Muszę usiąść ze strony pasażera z tego względu, że fotel kierowcy pływa na razie. No nic, siadam z boku. 15 minut do przytrzymania. Idziemy.
No to 12:05, dobra. No to współczuję. Jak pierwsze odczucia?
Na razie jest okej, nie ma tragedii.
W dzisiejszym odcinku to nie chodzi o to, żeby jeden pobił drugiego, tylko żeby pokazać na własnym ciele, co się z tym ciałem dzieje w takiej temperaturze. Bo tu challenge, słuchajcie, w takim wydaniu ja challenge w ogóle nie polecam. Nie róbcie takich rzeczy challenge'owych. To jest odcinek typowy, stricte merytoryczny. Zobacz, jak już mu się tatuaże świecą.
No nie jest za ciekawie.
Słuchajcie, chciałem się oprzeć tak o ten samochód, żeby po prostu stanąć się oprzeć. Nie da się, no, nawet szyby się nie da dotknąć.
To jest to, co mówiłeś, że jest gorąco, ale to jest zupełnie inne odczucie niż sauna. Całkowicie co innego. Inaczej się pocisz w ogóle. Ten cały plastik, który się nagrzewa i wdychasz, to nawet czujesz ten zapach tego śmierdzącego plastiku, nie?
Dzisiaj mamy tutaj temat temperatury w środku, ale ty jako strażak też wielokrotnie zmagałeś się nawet z większymi temperaturami, nie wchodziłeś w jakieś tam pożary i tak dalej, i tak dalej.
Zdarzało się, tak.
Także wiesz, jak twoje ciało reaguje, no to tylko wy tam wtedy macie maski tlenowe. Tutaj pokazujemy, jak oddychasz jeszcze tym gorącem, nie?
Dokładnie. Tym bardziej my mamy też ograniczoną ilość powietrza w aparacie i to też nie jest tak, że my siedzimy nie wiadomo ile czasu. Tam wchodzimy tym bardziej we dwóch, siedzimy maksymalnie, nie wiem, no tyle ile trzeba, najdłużej to tam powietrza starcza na 30-40 Minut i wychodzimy.
To już chyba jak ubierzesz te gumofilce, jak ubierzesz te, to znaczy gumofilce, no to wygląda jak gumofilec, ale to nie są gumofilce.
Tak.
Te buty, to wszystko, te strój, kask i tak dalej, i tak dalej, tragedia. To już jesteś mokry i cięższy chyba z 15 kilo.
Dokładnie. No 15-20, coś około tego, tak.
Ciężko się oddycha.
Mówienie już sprawia problem, nie?
Tak. Ale nawet myślenie sprawia problem. Jakkolwiek dziwnie to nie zabrzmi.
Współczuję mu tam w środku, ja się strasznie męczyłem. To już widać nawet po twarzy, zobaczcie, jak jest zmęczony na twarzy. To już widać nawet, że się już nic nie chce. To już dzisiaj treningu nie trzeba robić.
Nie dasz rady nawet.
Się nie ma o co oprzeć nawet. Zobacz. I on jest dopiero w środku 6 minut. Znaczy to jest dopiero ja 6 minut. No mówię, najfajniejsze jest to wyjście. Jak wychodzisz rano z domu, to idziesz na dwór, ja pierdykam jak gorąco. Wsiadasz do tego samochodu, wychodzisz z tego samochodu, jak tu jest pięknie, fajnie, chłodno. <laughs>
Na razie to, co Krzychu powiedział, że ciężej się mówi, ciężej zebrać myśli i myślisz tylko o tym, żeby zacząć normalnie oddychać.
A ja jestem jeszcze ciekawy, wiecie co? Temperatury w tym tojtoju. Tam jest też plastik zabudowany, chociaż nie wiem, tam jest jakiś tam przewiew, ale tam też musi być.
Drugi challenge to dłużej w tojtoju wisieć.
To na koniec zrobimy takiego pranka, że powiemy Konradowi: Konrad, wejdź do tojtoja, zobacz jak tam jest gorąco, przytrzymamy drzwi, a przez wlew kratkę wentylacyjną puszczę śmierdzące bąki w sprayu. <laughs> A co największy dyskomfort ci tam sprawia? Temperatura, czy oddychanie, czy kurczę?
Mówienie. Jak się coś pytacie, to ciężko mi jest w ogóle myśli zebrać.
Czyli miałeś to samo co ja, że mowa już powoduje...
Zawrotów głowy nie mam, ale ciężko się myśli. Jakkolwiek z moich ust to nie zabrzmi, to ciężko się myśli. Ciężej niż zazwyczaj.
Nie możemy zmierzyć w środku, bo mam termometr do 50 stopni, ale druga kwestia, to tam musi być dużo więcej. Zobacz, ja siedziałem około 15 minut, ja byłem mokry cały, ja mam koszulkę całą mokrą. Ja tam wypociłem, ile mogłem wypocić? Koło kilograma?
No, kilogram może być, nawet i więcej, nie?
No, ja wyszedłem, uzupełniłem, od razu wypiłem ponad pół litra wody, no nie? Także no, i to tak na raz. Po to dzieciaki mają wakacje, po to są wakacje, żeby wtedy było ciepło, żeby można było wyjeżdżać, bawić się i tak dalej, i tak dalej. A właśnie, a że tu jest jeszcze z nami pan strażak, także apelujemy na pewno też o przestrogę w wodzie. Bo z takimi rzeczami też na pewno się spotkałeś, wakacyjnymi.
Dokładnie. Oj, to też nie raz. Pewno dzieci trzeba mieć pod ścisłą kontrolą, bo no, zdarzają się takie przypadki, że dzieci puszczone samopas po prostu gdzieś sobie pójdą, poskaczą i nagle zostaną, gdzieś znikną z oczu. No i przede wszystkim alkohol i woda się nie łączy.
To już bardziej do dorosłych.
A ty ze swoich jakichś tam doświadczeń miałeś okazję z topielcami?
Niestety jedną sytuację taką miałem, zakończona no niestety niepowodzeniem. Było to 2 lata temu, gdzie dwie dziewczynki kąpały się, skakały z pomostu do stawu. Matka straciła z nimi kontakt, przyjechaliśmy my. Po 2 godzinach poszukiwań, no niestety wyłowiliśmy ją, ale no, RKO nie przyniosło efektu.
To jest chyba największym żywiołem, dużo większym niż pożar, ponieważ pożar trawi, pali wszystko, a woda to wszystko jeszcze połyka i roznosi.
Dokładnie. Dokładnie.
A to jest masakra, dlatego słuchajcie, jeśli będziecie świadkiem takiej sytuacji, dużo ludzi też boi się chyba stłuc szybę, no nie? Bo to niby tam koszty, bo później sprawa w sądzie, bo ktoś może oskarżyć.
Boją się. Koszty, ale to też z doświadczenia zauważyłem, że ludzie też bardzo nie chcą brać na siebie tej odpowiedzialności wybicia szyby, ale i też bardziej zrzucają na kogoś, bo ktoś przechodzi, może ktoś inny to zrobi.
Tak, nie bójmy się tego, jeśli widzimy taką sytuację, szyba kosztuje parę stów, życie ludzkie jest bezcenne.
Bezcenne, dokładnie.
O kurde. No i jak teraz wyszedłeś po 37?
Ale chłodniutko. O.
Jak się czujesz?
Ciężko jest myśli zebrać.
Daj palec.
Ty, zimno mi tu jest.
No mówiłem ci, że wychodzi, że jest taka różnica temperatury, że tutaj przy 30 kilku stopniach, 36, 7 jest pierwszy taki chłód, jakby gęsią skórkę jakby nawet czuł.
Naprawdę jest zimno. Jest zimno. Jest zimno. No, nie, naprawdę jest zimno.
No.
Ale jest tak rozgrzany, że ma wydłużony czas mierzenia.
Zobaczcie, to było tylko czy tam masz 15 minut.
No i u Konrada saturacja 94, puls, tak jak podobnie u Krzyśka 105.
Ale czułem, ja nie mogę myśli w ogóle tam zebrać w środku.
O jest, jest.
Czapka to waży z 6 kilo.
To głowa wygląda, jakby kiwi pod kran włożył. <laughs>
Choć tak, nie mam siły nawet ci nic odpowiedzieć, bo nie mam siły myśli na ripostę zabrać.
Jakby kiwi umył Jakby w zlewie kiwi umył. <laughs>
Ojej. Nie bierzcie tutaj z nas przykładu, jeżeli chodzi o ten odcinek, my tu mieliśmy ratownika medycznego, robiliśmy to no pod obserwacją kogoś, pod obserwacją gościa, który ma o tym pojęcie.
To jest szkoleniowo, to nie jest żaden challenge.
Słuchajcie, nie siedźcie w samochodzie, nie róbcie tego dla prób, dla odcinków. I nie róbcie tego przede wszystkim w życiu codziennym. Nie zostawiajcie dzieciaków, nie zostawiajcie zwierzaków, nie zostawiajcie absolutnie nikogo w tak słoneczne pogody, w rozgrzanym samochodzie, bo to się naprawdę może źle skończyć.
No wejdź se tak, kurwa patrz. Wejdź se. Uuu. A kurwa!
O Jezu!
Nagrywaj!
Ale jebie!
Nagrywaj!
Wypuść mnie!
Nie!
Zażygam się!
Żygaj! Jesteś w tojtoju!
Zażygam się, kurwa, wypuść mnie! Idiota jeden, kurwa!
Ale powiem wam, że psikłem to w powietrze.
Będziesz, kurwa!
Zawsze masakra.
Ja poczekam miesiąc, dwa, będziesz, kurwa, szczekał u Andrzeja po raz kolejny. Poczekaj, kurwa. Ale smród, ale sztynks. O chuj. Ty chciał mnie zabić, wykończyć mnie chciał.
Ale musiałem jeszcze psiknąć, tak znaleźć, gdzie to psikać. Psiknąłem w powietrze zamiast...
Człowieku, ale jak zajebał od razu. No uderzenie w...
Wypuść mnie! Żygam!
Ty, tam stamtąd wyszedłem, w głowie mi się kręciło, nie miałem siły, to się nawet stąd przepychać. Jeszcze jak ten smród doszedł i ten smród od razu do ryja jeszcze mi wszedł, kurwa. Dobra, ale za te wszystkie pranki wam wybaczam. No. Kurwa. Poczekaj, poczekaj chwilę.
Wodę. Niepotrzebnie mi to wodę dał, bo ja byłem naszykowany, kurwa, tu wodę w rękę dostałem.
Dobra, będzie to zapamiętane. Andrzej, już się szykuj na kolejny odcinek. Fu! Ty idź se sprawdź, weź, ja cię psiknę.
No słuchaj, no tam się ludzie wypróżniają, więc to ten sam zapach.
Nie, to właśnie tego opróżnianie ludzi tam nie było czuć, bo to jest nowy, to i to chyba świeży, nieużywany nawet. Kurwa, tylko to jak zaje... Ojej. No, ale pomysł dobry, przyznam.
Dobra, no i co? Tym optymistycznym akcentem w odcinku...
Fu!
W odcinku stricte edukacyjno. Na koniec sam humorystyczny, bo coś humorystycznego też mu trzeba było wnieść do tego odcinka, ale zawsze ten się z kogoś nabija, to gdzie się nawąchał.
Dlatego nie komentuję, ale mówię. Przyjdzie zemsty czas. Na razie.
Ale jeszcze specjalnie mówię, wejdź do środka, zobacz jak tego.
Dobra. Proszę się cofnąć do odcinka z Andrzejem. Jak żeś szczekał, bo ja powiem ci, że ja wracam czasami do tego odcinka nie tylko myślami, ale go oglądam.
Ja szczekałem, ale nie muczałem. Dobra, trzymajcie się.
Na razie.